Biegańskiego wygrała ta, która jest bardziej przychylna mieszkańcom. Ale gdyby pan mógł powiedzieć, dlaczego ona jest bardziej przychylna mieszkańcom, a nie samochodom?
No przede wszystkim gwarantuje większe ilości przestrzeni miejskiej, a tutaj takim punktem zapalnym generalnie był plac Biegańskiego, gdzie w obu koncepcjach jedna zakładała ruch przez środek Placu Biegańskiego, czyli zostawienie status quo i identycznych ciągów komunikacyjnych czy drogowych, a druga zakładała wyodrębnienie przestrzeni społecznych, czyli przestrzeni dla ludzi i wyłączenie ruchu ze środka Placu Biegańskiego, stworzenie jednego wielkiego rynku.
Proszę powiedzieć w szczegółach, jak to będzie wyglądało, jak będzie pokierowany ruch uliczny, także komunikacja miejska.
A czy w formie pierwotnej, z tego co zakłada ten projekt, komunikacja Plac Biegańskiego staje się wielkim rondem, gdzie część ruchu będzie kierowana za ratuszem przez uliczkę, druga pójdzie ulicą Racławicką. Czyli to będzie wielkie rondo, którym będzie się objeżdżać plac Biegańskiego.
Ale problem jest także i tej natury, że te ulice są dość wąskie, panie prezydencie.
Są dość wąskie, natomiast są przerabiane i zgodnie z tym projektem też będą przerabiane. W chwili obecnej przerabiamy część Racławickiej do góry, żeby ją udrożnić. Następnym etapem będzie remont Racławickiej tutaj już bezpośrednio za kościołem, gdzie rzeczywiście będzie parkowanie nie równoległe, tylko prostopadłe i też powiększy się przestrzeń. Kolejnym etapem jest przebicie w ogóle Racławickiej aż przez tereny pogotowia, tam akurat nie ma kamienicy, jest parking z tyłu, żeby otworzyć kamienicę i zapewnić ich obsługi kamienicy drugiej alei i stworzenie tam dużego miejsca parkingowego.
Panie prezydencie, w ankietach, które miasto przeprowadzało, w konsultacjach społecznych, mieszkańcy troszkę narzekali na ten pierwszy wariant przygotowany przez Formę, że tam nie ma na środku placu takiej małej architektury, zaplanowanej małej architektury, która jest jakby niezbędna przy tworzeniu takiego placu publicznego, miejsca publicznego.
Znaczy to jest przestrzeń publiczna, owszem, i ona jest zapewniona, jeżeli chodzi o same gabaryty tego placu, natomiast musimy stworzyć coś, co jest przestrzenią społeczną, czyli wymuszającą ruch, czy też miejsce spotkań na tym placu. Takie prace są prowadzone przez naszego pełnomocnika do spraw rewitalizacji, natomiast będą one już po wbiciu łopaty, czyli jako zmiany w projekcie, bo w tym momencie jesteśmy po opiniach Urzędu Marszałkowskiego, że musimy jak najszybciej zacząć tam inwestycje. Przepraszam. I rozpocząć działania dalej.
Sabineczka, jeszcze raz to samo, jeżeli można, dobrze?
To ja może wyłączę go całkiem.
Nam się to łatwiej przytnie.
Wszystko się wytnie.
Nie pomyślałem. Bo zawsze wyciszam.
Czyli jeszcze raz o tej małej architekturze. Dlaczego jej nie będzie tam?
Znaczy nie jest tak, że nie będzie tą architekturą małą, czy tym kolokwialnie nazwanymi meblami miejskimi. Zajmuje się teraz pełnomocnik do spraw rewitalizacji i te meble będą, pojawią się. Natomiast na tym etapie projektów czy wykonawstwa w ogóle nie było to planowane. Natomiast zastanawiamy się nad budową kolejnych przyłączy, bo wiadomo, że te meble miejskie mają spełniać jakąś funkcję, muszą spełniać odpowiednie warunki, czy to przy sprzedaży jakiejś, czy tam małej gastronomii sanepidowskiej, dlatego musimy te wymogi spełnić i to na placu obsługa takich punktów będzie zapewniona.
A będzie więcej zieleni, bo o tym też wspominali mieszkańcy miasta, że jednak w tej chwili na placu jest za mało zieleni.
A czy sama płyta, która jest zaprojektowana, generalnie dużym modyfikacjom nie będzie podlegać, oprócz tych mebli miejskich, parasolek, czy też innego typu infrastruktury. Natomiast zieleń miejska, która tam jest, zostanie.
Panie prezydencie, jeszcze miałam pytanie, to <laughs> właśnie wyleciało z głowy. Kiedy się rozpoczną prace i ile to będzie kosztowało?
Przewidujemy, że prace zaczną się pod koniec września, bo do tego nas obowiązuje umowa i przedłużenie terminu od Urzędu Marszałkowskiego, więc to musimy zrobić. Będą trwały do grudnia 2012 roku, bo wtedy mam ten deadline, czy ten termin ostateczny, kiedy musimy zakończyć i rozliczyć się z inwestycji.
A jaki będzie koszt i na ile nas Unia wspomoże?
Tak, jeżeli chodzi o dotację unijną, to jest około 34 milionów, niecałe 34 miliony złotych. Natomiast my musimy dołożyć praktycznie drugą część tego, przy czym też czekamy na warunki przetargowe. W poprzednim przetargu, który został unieważniony, cena wyszła około 68 milionów za całość.
Panie prezydencie, jeszcze jest jedno pytanie, może nie bardzo związane z akurat Placem Biegańskiego, ale mieszkańcy też się troszkę niepokoją, że zmieni to troszeczkę, utrudni ruch w centrum miasta. Taką alternatywą byłoby przebicie ulicy Sobieskiego na przykład do trasy. Czy są takie plany w ogóle, bo kiedyś wiem, że były.
Są takie plany, zresztą jest to zatwierdzone w wieloletnim planie inwestycyjnym. Jeżeli chodzi o samo przebicie Sobieskiego, mamy już trzy koncepcje architektoniczne, które są zaproponowane przez biuro, które nam projektuje to i będziemy tutaj w przyszłym roku też prawdopodobnie zaczynać już od projektowania, czyli wszystkie uzgodnienia, wykupu terenów, żeby zacząć tę inwestycję.
I teraz ten drugi temat, czyli to spotkanie, które właśnie Pan zakończył, czego dotyczyło.
A czy dotyczyło wspólnej promocji terenów gospodarczych, bo Częstochowa ma aspiracje bycia liderem subregionu. Do tej pory tego rzeczywiście nie było odczuwalne, nie było odczuwalne przez gminy, które są na zewnątrz. Ja też wychodzę z założenia, że sukces Wrocławia nie wziął się z samego sukcesu Wrocławia, ale gmin, które są naokoło i gdzie lokują się przede wszystkim tereny inwestycje. My mamy w chwili obecnej tereny operatora RFG, spółdzielni rolniczej, a także własną strefę ekonomiczną przy Skorkach, plus jeszcze całkiem obok i niedaleko tych naszych terenów inwestycyjnych przy Skorkach tereny inwestycyjne gmin ościennych, czy też starostwa powiatowego, bo tam zarządza częścią terenu, który jest w gestii Skarbu Państwa. Chcemy opracować wspólną koncepcję promocji tych terenów. To się świetnie wpisuje w taki ekonomiczny trójkąt, czy to economic triangle, jak to się mówi. I właśnie w tym kierunku chcemy iść, żeby wspólnie opracować to i zacząć promować nasze tereny.
To wszystko. Proszę nam się przedstawić jeszcze.
Marcin Biernat, zastępca prezydenta miasta Częstochowy.
Dziękuję bardzo.